No to jeszcze o miłości w takim razie, skoro polityka, tutaj nie pociągnęliśmy tego tematu.
Okej.
Czym jest dla ciebie miłość?
Obawiałem się trochę tego pytania i myślałem nad nim, bo to jest dla mnie temat rzeka, to jest bardzo, bardzo dużo rzeczy składających się na tą miłość tak naprawdę. No, jest to na pewno takie pełne zaangażowanie, jest to nawet myślę poświęcenie czasami dla tego związku. Może oczywiście nie jakieś takie, nie przesadzajmy z tym poświęceniem całkowitym, ale w jakiejś części tak. No na pewno to takie zaangażowanie, żeby jednak spędzać z tą drugą osobą właśnie czas.
Każdą chwilę?
No i też nie, że każdą chwilę, chociaż ja osobiście w moim związku my jesteśmy bardzo do siebie przyklejeni.
No ja oglądam was na Instagramie i cały czas robicie różne fajne rzeczy razem.
My jesteśmy do siebie bardzo przyklejeni. Dobrze, że pracujemy w innych miejscach, więc przynajmniej tą większą część dnia, kiedy pracujemy, jesteśmy osobno, no ale później poza pracą naprawdę praktycznie cały czas spędzamy razem. Czy to właśnie treningi na siłowni, czy wychodzenie razem gdzieś, czy nawet teraz jak jest ten sezon zimowy, to raczej po prostu siedzimy w domu, jeśli akurat możemy. <laughs>
Ja absolutnie nie krytykuję tego, bo uważam, że tworzenie różnych rzeczy w relacji jest super. Ja na przykład pracuję z moim chłopakiem Kamilo.
Mhm. No tak.
<clears throat> On realizuje wizję i odpowiada za grafiki, animacje i różne inne rzeczy, więc jakby nie mam problemu z tym. Jurek Owsiak ze swoją żoną pracują i robią Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, więc
Też ostatnio się o tym dowiedziałem. Nie wiedziałem o tym wcześniej.
nie wiedziałeś?
Nie.
Ale jest dużo takich par, które się nawzajem wspierają.
Mhm.